Witamy w typowo męskim kanale. Dzisiaj zobaczymy, jak mieszkają bezdomne czworonogi. Odwiedzimy dzisiaj zabrzański Psitul mnie. Zapraszamy. Zobaczcie, w takich oto boksach mieszkają pieski. Takich boksów jest pięćdziesiąt. Każdy taki boks jest sprzątany minimum dwa razy dziennie. A teraz sobie wejdziemy do takiego boksu i zobaczymy mniej więcej, ile jest miejsca. Gdzie? W takim boksie jest takie tutaj przejście i piesek może sobie wejść do środka i tam znajduje się ogrzewane pomieszczenie, w którym może się ogrzać. A przynajmniej raz dziennie każdy pies ma możliwość wyjścia na taki oto wybieg, w którym może pobiegać, wybiegać się dowolnie i zażyć tutaj rekreacji ruchowej. W takim miejscu pracują ludzie na etacie, jak również wolontariusze, ale wszyscy, którzy tu pracują, to są ludzie z wielką pasją. W takim schronisku są pieski malutkie, takie jak te tutaj, jak również poważni zawodnicy, którzy muszą być objęci szczególną opieką. I tam jest specjalny wybieg dla piesków niebezpiecznych, które wymagają szczególnej opieki. Od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku placówka jest prowadzona przez miasto. Jeśli ktoś znęca się na przykład nad psem albo źle się nim opiekuje i przyjdzie takie zgłoszenie, to właśnie ludzie tutaj, stąd inspektorzy społeczni przyjeżdżają na miejsce i zabezpieczają psa. W samej placówce znajduje się sto trzynaście zwierzaków na, tej mom-, na ten moment. To jest oczywiście liczba zmienna. Większość to są psy, ale również w tej placówce znajdują się koty. To są węże, którymi właśnie pracownicy i wolontariusze myją przynajmniej dwa razy dziennie owe boksy. Ten pies wygląda tutaj do-, dość groźnie, ale myślę, że zwierzęta są głównie groźne dlatego, że ktoś nimi po prostu źle się zajął, nieodpowiednio, bo zwierzę tak jak człowiek, jeśli je wychowamy w odpowiedni sposób, no to wtedy jest dobre.
Nasz operator jest wyjątkowym miłośnikiem kotów, więc nie wiem, czy dobrze będzie trzymał kamerę. <laughs>
Zamknę, żeby nie pitły.
Z tego, co wcześniej mówiliśmy, jest około trzydziestu kotków tutaj, tak?
Na tą chwilę.
Okej, skąd kotki tutaj trafiają?
E, różnie. Bardzo często są to koty, które chorują, e, są powiedzmy odławiane, bo, bo właśnie coś się dzieje z kotem, jest jakiś powiedzmy niewyraźny, ma jakieś tam problemy zdrowotne, wtedy jest wieziony do kliniki weterynaryjnej, tam powiedzmy jest leczony. No i czasami jest tak, że ten kot po prostu się nie nadaje do wypuszczenia i tu na przykład mamy Galusia, który, po prostu, który się nie nadaje, jest oswojonym zupełnie kotem, też mamy świadomość tego, że tą, temu kotu po prostu ktoś może zrobić krzywdę, tym bardziej, że koty w naszym społeczeństwie są różnie odbierane.
Tak w ogóle to chcieliśmy przedstawić tutaj szefową owego ośrodka, Sandrę.
Hmm? Tak, Sandra Chylińska dokładnie.
Więc tutaj jest ta dobra dusza, która się opiekuje tutaj czworonogami, więc...
No nie jestem tylko ja, także spokojnie. Ja sobie nie mogę tę laurkę tak tylko dla siebie, tak?
Dobrze, ale to tu...
Jest mnóstwo osób, które tutaj pracuje, które się angażują.
Eee, można, można. Teraz nikt nie, nikt nie widzi, dopiero za parę dni. <laughs>
Tak, i mnie zjedzą.
Okej. Okay. Dlaczego kotów jest mniej, a psów więcej?
Powiem inaczej, kotów jest bardzo dużo. Czasami w momencie, kiedy, kiedy trafiają kocięta, to ten stan tak naprawdę jest prawie że równy ilości psów. I co najważniejsze, ogólnie w Polsce jest tendencja wzrostowa, jeżeli chodzi o koty. No a gorszą rzeczą, jeżeli chodzi o to, to jest to, że one chorują. I tu nie da się tak naprawdę tego zatrzymać. To jest to skupisko zwierząt, zwierzę, też patrząc na kota, koty nie są zwierzętami jakimiś stadnymi. One są terytorialne, więc zamykanie ich tak naprawdę w takim pomieszczeniu, kociarni czy jakimkolwiek pomieszczeniu, no to no nie do końca jest to, tak, no nie, nie do końca jest to okej wobec nich.
Cierpią trochę. Hmm.
Z drugiej strony w środowisku tak naprawdę jest bardzo duża ilość kotów i to też jest postrzegane przez niektóre osoby, no, że one już zaczynają tak naprawdę niszczyć tą florę i faunę wokół, nie? Więc no tutaj wtedy jest zgrzyt między ludźmi a kotami. Ogólnie mówię, na tą chwilę jest w miarę, jest w miarę, bo jest trzydzieści kotów, to i tak ten stan jest bardzo duży, bo jak tutaj przyszłam do schroniska, mówię, w dwa tysiące drugim roku, to tych kotów było tu, nie wiem, trzy, cztery. I to było, i w ciągu roku na przykład to maksymalnie to chyba było trzydzieści kotów, ale to było już naprawdę takie maksymalnie, gdzie były kocięta. A no, także ta liczba tak naprawdę kotów niebezpiecznie się zwiększa i tak naprawdę my nie znamy przyczyny tego, bo też w mieście naszym jest od bardzo wielu lat sterylizacja kotów wolnożyjących, więc naprawdę nie wiem, skąd te koty się już biorą.
No i nie wiemy, jak tak naprawdę temu zaradzić.
Przedstawiamy Montę, kotka tutaj i może tutaj szefowa nam powie mniej więcej, co trzeba, żeby takiego kotka albo pieska adoptować u nas.
W pierwszej kolejności ankieta przedadopcyjna, która jest dostępna na naszej stronie internetowej psitulmnie kropka p l. Odsyła się nam ją, my oddzwaniamy, umawiamy się, omawiamy tą ankietę, czy wszystko w porządku i potem umawiamy się na konkretny dzień i godzinę na takie właśnie oprowadzenie. Wtedy pokazujemy wszystkie zwierzęta, jakie, znaczy wszystkie psy albo koty, w zależności kto, kto jakiego zwierzaka chce. No i jeżeli wszystko jest w porządku, w przypadku kotów to adopcja może być od razu, w przypadku psów są obowiązkowe spacery przedadopcyjne. Minimum trzy. Wszystkie zwierzęta wychodzą ze schroniska jakby po podpisaniu umowy adopcyjnej, otrzymują książeczki zdrowia, w których właśnie są szczepienia, odrobaczenia, zabieg kastracji, sterylizacji, który również tutaj w tym schronisku jest obowiązkowy. Nie ma zlituj.
Okej. Zdarzają się przypadki, że ktoś nie przechodzi tego procesu?
Oczywiście, bardzo często
Jakie są główne przyczyny?
różne, na przykład zła opieka nad poprzednim zwierzęciem, choćby nawet.
A to są tacy notoryczni, że tak powiem, źli opiekunowie, którzy przychodzą, przychodzą po kolejne zwierzęta?
No, na przykład. Znaczy, czasami bardzo tak bym powiedziała, ignorują to zwierzęta, bo on miał, miał na przykład zwierzaka, nie leczył go, bo, bo on był zdrowy i umarł. No, nie ma czegoś takiego.
Mhm.
Zwierzęta chorują tak samo jak i ludzie.
Zostałeś.
Też jest starsza osoba, która, nie wiem, choruje na serce, dokładnie takie same choroby występują u, u zwierząt, więc na to trzeba zawsze brać, yy, znaczy trzeba wziąć to pod uwagę. I mając zwierzęta w domu naprawdę regularnie trzeba je badać.
Okej. A jaki jest koszt takiej adopcji?
Adopcja jest bezpłatna, zawsze prosimy o wolny datek, jeżeli ktoś chce nas wesprzeć, no to nas wspiera. Czasami to wiadomo, wolą przelew na przykład Państwo zrobić, że będą, albo będą nas regularnie wspierać poprzez wirtualną adopcję. No różnie. Czasami są osoby, które po prostu akurat, no nie wiem, nie pomyślą albo jakoś nie chcą, albo po prostu tyle, nie?
Taka opinia krąży, bo tu kolega właśnie mi tu nadmienił, nasz operator wspaniały, że łatwiej jest kupić psa niż adoptować.
Mhm. No.
Jest to prawda?
No, ja się z tym zgadzam, tak. Ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że to są zwierzęta, które są już po jakichś przejściach i trzeba brać naprawdę to mocno pod uwagę. Natomiast, no wiadomo, no kupi, kupić psa z hodowli czy kota z hodowli, no to jest biała karta, robimy z nim co chcemy yy, i tyle, tak. I nie wiem, są dobre hodowle, które weryfikują ludzie, jak ktoś im się nie podoba, nie sprzedadzą psa czy kota, ale są też takie hodowle, które są jakby y, skierowane tylko i wyłącznie na zysk, więc im tam wszystko jedno, byle poszło.
No jest. Tutaj przed nami jest wybieg dla kotów, jeszcze kotów tutaj nie ma, bo parę tutaj prac musi być przeprowadzonych po zimie, żeby doprowadzić to do porządku, a przede wszystkim musi trawka wyrosnąć.
Dokładnie.
Więc kotki cały czas nie są przetrzymywane w tym małym pomieszczeniu, tylko mają potem wolny wybieg i mogą sobie tutaj trochę rozprostować kości.
Coś, coś wspominałeś o tym, że nowy obiekt jest budowany w Zabrzu, tak?
Tak, e, będziemy najprawdopodobniej pod koniec roku, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, przenosić się już na nowy obiekt. Jest to oddalony od tego miejsca gdzieś, no nie wiem, kilometr, myślę, do dwóch kilometrów w kierunku jeszcze Bytomia.
Czy uważasz, że regulacje prawne, które aktualnie są odnośnie opieki nad zwierzętami, są wystarczające?
Myślę, że i tak są dobre niż były, ale zawsze można coś zrobić.
Prze-, przepraszam, ja tylko tą przełożę może to, bo tak...
Aha, łapa. A to ja zrobię, dobra?
Okej, bo...
No nie, chodź tu szybko.
Bo, bo tu już...
No czekaj, nie w tę stronę, dobra. E, na pewno prawo się już poprawiło, natomiast zawsze można coś zrobić lepiej. E, myślę, że to jeszcze jest wszystko i tak przed nami tak naprawdę.
Czyli na przykład co? Masz czy nie masz zdania na ten temat?
Znaczy myślę, że na pewno wyższe kary, tak? Bo najczęściej, jeżeli osoba nie była nigdy karana, no to dostaje właściwie ten najniższy wymiar kary. Bardzo często jest tak, że my musimy wręcz udowadniać, że, że to ta osoba zrobiła krzywdę temu psu, a nie my, bo też są takie sytuacje. To się zmienia, bo to, to akurat w tej chwili więcej mamy już takich wyroków skazujących, gdzie jednak sędzia przyznaje nam rację, tak, że no, zwierzę było źle traktowane, miało złą opiekę i, i wtedy jakby no, wyroki są takie mocniejsze.
Okej.
No wiadomo, że jak jest ze szczególnym okrucieństwem, jeżeli jest takie, tak uzna sędzia, no to wtedy no są no, wysokie, nie? Znaczy wysokie, wysokie w cudzysłowie, to jest dziesięć lat na przykład zakazu posiadania zwierzęcia, co dla nas jest bardzo ważne, żeby ta osoba nie miała za chwilę nowego psa, tak? My odbieramy jednego, robimy sprawę, bo kiedyś nie było właśnie tego, tego dziesięciu, znaczy do dziesięciu powiedzmy tego, pozbaw- że nie mogą mieć po prostu psa.
Mhm. Czyli mógł sobie brać następnego tak naprawdę.
E, tak, dokładnie, myśmy odbierali jednego, oni za tydzień mieli następnego i tak, i tak myśmy się bawili wiele lat.
Mm.
W końcu właśnie prawo się zmieniło po drodze i wszedł zakaz posiadania zwierząt. No i dzięki temu no, niektóre osoby się powiedzmy boją y, już wziąć jakiegoś psa, natomiast no, problem jest z tym, kto to ma sprawdzać.
Okay.
Bo czasami się oczekuje od nas, że my mamy podjechać do miejsc, gdzie w zasadzie myśmy tych ludzi praktycznie skazali, więc możemy...
Ale nie macie takich uprawnień chyba, co? Czy macie, żeby wejść na przykład do domu?
Yy, nie, no, jak nam otworzą, to tak, nie?
Z policją.
Zapukamy, usłyszymy psa, jest zakaz, no to przepraszam bardzo, tak.
Mm.
No i wtedy i tak musimy powiadomić służby, no bo to jest niebezpieczne tak naprawdę dla nas, to są różne osoby, tak? My nie wiemy, jaka będzie reakcja ty, tego człowieka, więc tak naprawdę najlepiej jest jednak w asyście policji, no bo tu jest też ważne nasze bezpieczeństwo.
Jasne. E, ile razy byłaś pogryziona przez swoich pupili?
Nie mam pojęcia, ale sporo. Znaczy może nawet nie... Sporo, no myślę, że sporo. Czasami było to pogryzienie w afekcie, czyli dwa psy się żarły, trzeba było je rozdzielić i wtedy dostałam rykoszetem. Czasami są to frustracje tych zwierząt, bo gdzieś tam są tutaj zamknięte, nie mają spełnionych wszystkich potrzeb, bo w warunkach schroniskowych się nie da. No i wyładowanie po prostu tej frustracji na mnie też się, też się po prostu zdarzało. Natomiast powiem szczerze, jest tego, znaczy kiedyś dawniej, dawniej było więcej, teraz jest dużo mniej, ale to też wynika z tego, że jednak mamy większe doświadczenie, tak? Wiemy, Kiedy to zwierzę już nas ostrzega, że sobie na przykład nie życzy, tak?
Dobrze, a kiedyś takie, taka praktyka i przeświadczenie było, że jeśli pies pogryzie konkretnie człowieka, to wtedy się go usypiało. Jaki jest Twój punkt widzenia i czy teraz to jest praktykowane?
Wszystko zależy, jaka tak naprawdę była przyczyna tego pogryzienia. Co się wydarzyło przed yy, pogryzieniem, w trakcie i jak się zachowało zwierzę po pogryzieniu. I z tego tak naprawdę, z takiego materiału powinno się decydować. Aczkolwiek no to raczej staramy się tego nie robić, bo najczęściej niestety winą jest człowiek, który, yy, no, który coś tam źle zrozumiał tego psa, nie odczytał, yy, bo psy się świetnie komunikują, tylko tak naprawdę my mamy bardzo małą wiedzę na ich temat.
Czego najbardziej potrzebujecie oprócz pieniędzy?
E, no to wiadomo, no karma schodzi cały czas, więc mamy koty.
Jaka karma? Jakaś konkretna, czy...
Staramy się karmić karmą taką premium, czyli troszeczkę lepszą niż, niż taka typowo marketowa. No to wynika z tego, że jednak te zwierzęta nie mają biegunek, lepiej się czują, a to automatycznie zmniejsza koszty leczenia, tak?
Mhm.
Więc to jest jakby jedna rzecz, na pewno, ale to cały rok. Ręczniki, koce, jakieś tam kołderki. Jeżeli chodzi o takie kołdry, poduszki takie grubsze, no to, to raczej okresowo, czyli zimą. Natomiast koce praktycznie cały rok i ręczniki tak samo.
Te dary, które wcześniej wnosiliśmy tutaj do schroniska, to były dary od Miejskiej Bursy Szkolnej w Zabrzu, a także od typowo męskiego kanału. No to jeszcze raz teraz, jak możesz, to powiedz, gdzie Was można znaleźć, w czym najlepiej Wam pomóc, w czym i jak, gdzie można znaleźć informacje odnośnie procesu adopcyjnego.
A więc tak, no nasze schronisko mieści się w Zabrzu przy ulicy Bytomskiej sto trzydzieści trzy. E, najwie-, wszystkie informacje właściwie dotyczące tego schroniska można znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka psitulmnie kropka p l. E, tam jest opisany cały proces e, adopcji zwierzaka. Jeżeli są osoby, które nie mogą adoptować tego zwierzaka realnie, mo-, mogą go adoptować wirtualnie, wtedy jest to wsparcie dla nas jakby dodatkowe i możemy w większej ilości psom i kotom pomóc.
A z naszej strony lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał, pomagajcie zwierzętom, znajdziecie nas na Instagramie, Facebooku, oczywiście na YouTubie, bo właśnie tutaj to oglądacie, no i TikToku.